W ogóle się nie ucieszyłaś, że przyjechałam.
Zamiast wnuczkę.
A co tam u ciebie?
A nic, zdycham pomału.
Jak to?
No tak to.
Ja pierdolę.
Babcia, porozmawiaj z wnuczką.
No rozmawiam, no ona mówi, ja pierdolę, ja zdycham. No rozmawiamy.
Na poziomie. Rozmowa na poziomie.
No.
No.
Wyładniałaś coś na twarzy.
O, dzięki. Co, coś?
Przecież ona jest od urodzenia ładna.
A skąd?
No tak.
Prezenty mikołajkowe do 20 zł. Na początek różnego rodzaju światełka. Fajna dekoracja pokoju. Jeśli ktoś nie ma pokoju, to są na baterię, więc karton pod mostem też oświetlą. Decyzyjna kostka. Super pomysł dla dziewczyny, bo one nigdy nie potrafią się zdecydować i wszystkich tym wkurzają. Śmieszne skarpetki. Jeśli ktoś nie nosi śmiesznych skarpet, to pewnie jest mega nudny i mu współczuję. Gąbka do twarzy i dupy. Wszyscy się brzydzimy myć dupę częścią od twarzy, dlatego to jest świetne rozwiązanie tego problemu.